Cześć wszystkim, tu ATodds. Witam w kolejnym odcinku mojej drogi do 195. Zanim przejdziemy do samego odcinka, po pierwsze kilka spraw organizacyjnych. Po pierwsze, bardzo, ale to bardzo wszystkim dziękuję. Mamy już ponad 850 subów, wszyscy jesteście niesamowici. Dajecie ogromnie pozytywny feedback, jestem bardzo zaskoczony i zachwycony tym, co się dzieje. Jesteście cudowni. Wszyscy, którzy jeszcze nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka, będziecie dostawać powiadomienia, jak tylko będę wrzucał filmik. Po drugie, słuchając głosów, komentarzy, ogarnąłem nowy mikrofon. Dajcie znać, czy jest lepiej, czy coś zmienić, czy szukać dalej, czy jest ok. To po drugie. Po trzecie, sorry, ostatnio byłem w miarę zajęty, trochę czasu mi zjadały streamy i życie prywatne, nie było czasu na wrzucanie filmików, a działo się dużo w FIFA. Dzisiaj to wszystko omówimy i zastanowimy się, co dalej z tym rynkiem, gdzie on zmierza i jak będzie wyglądał przez najbliższe dni. Przede wszystkim Thiago Silva nie warty swoich pieniędzy, zdecydowanie za drogie SBC. Toko Ekambi, słyszę pozytywne głosy o nim, sam osobiście go jeszcze nie próbowałem. Jego SBC nie jest jakoś strasznie drogie, bo to jest tylko, sorry bardzo, bo to jest tylko 83 overall i jeden piłkarz drużyny tygodnia, czyli jakieś 30 parę tysięcy. Dramatu nie ma. Karta sama w sobie, trzy gwiazdki mnie zniechęcają i pewnie go nie zrobię, ale nie jest to najgorsza opcja. O koronie już rozmawialiśmy. Te SBC takie na paczki zrobimy na pewno. O Willianie rozmawialiśmy. Rozbudowa TOTW. Oczywiście omijamy szerokim łukiem, sami wiemy, zdecydowanie 99% paczek to będzie dno i nie zwróci nam się 25 tysięcy, które wydamy na taką paczkę, na takie SBC, także omijamy, zarabiamy na ludziach, którzy te paczki będą robić i którzy będą liczyć na szczęście. Oczywiście widzimy multum postów niesamowitych, puli i tak dalej, Messi, Mbappé, prawdopodobieństwo jest bardzo małe. Ważne mecze, stosunkowo słabe paczki w tym tygodniu, ale w miarę tanie, więc pewnie je też zrobię, jak w końcu się pozbędę swoich nieprzypisanych piłkarzy. Droga do pierwszego finału. Moim zdaniem zupełnie nieopłacalne w tej cenie. Skład 8-4, 8-5 i 8-6 to jest ponad 250 tysięcy. To ci piłkarze zdecydowanie nie są tego warci. I Papu Gomez, którego uwielbiam kartę w tej FIFA, ale to jest absolutnie bezsensowne SBC, ponieważ robimy kartę 86, praktycznie bez szans na jakiekolwiek upgrade'y. Szansa, że Atalanta się wydostanie ze swojej grupy, jest minimalna, więc za kartę 86 nie płacimy tak dużo. Jego inform będzie znacznie tańszy, jeżeli będzie kolejny. Sorry, to jest 8-6, czyli tyle co jego inform. No to zobaczmy, ile kosztuje inform Papu Gomeza.
na rynku. Gomez, Gomez, Gomez. Alejandro Gomez generalnie jest świetną kartą i polecam wszystkim, ale jeżeli chcecie nią grać, to ja bym wolał kupić jego kartę na rynku. Ponad 100 tysięcy chyba kosztowała, ale drobne ponad 100 tysięcy. No, 110 tysięcy w tym momencie. Pewnie jest tańszy, tylko nie wiem, jakieś zbagowane jest to wyszukiwanie na tym rynku. Także tamto SBC omijamy, jeżeli chcecie papu, kupujemy sobie Informa i cieszymy się bardzo dobrą grą tej karty wymienną, a nie wyrzucamy pieniędzy w błoto. Jak wiecie, skupiamy się na tym, żeby zarabiać coiny, a nie żeby je tracić. Ja cały czas mam bardzo dużo kart nieprzypisanych. W momencie, kiedy jej mignęło Totfem SBC w czwartek, okupiłem się w karty 8.4, 8.3, 8.2 i powoli one schodzą. Pepe, o którym mówiłem wielokrotnie na streamie, też dzisiaj ładnie zszedł. Nie była to jakiś rewelacyjny zarobek, myślałem, że trochę bardziej podskoczy. Nie podskoczył aż tak bardzo, ale powoli jedziemy do przodu. Zbliżamy się już do, no wiem, że to pytanie też często pada, więc pokażę. Zbliżamy się do 10 milionów transfer profitu, co nie jest jakimś rewelacyjnym wynikiem w porównaniu do topowych traderów na świecie, ale jak wiecie, nie mam aż tyle czasu na FIFA jak niektórzy. Pracuję, streamuję. <laughs> Generalnie nie ma aż tyle czasu, żeby to osiągać. I teraz pytanie zasadnicze, po co głównie się dzisiaj spotkaliśmy, czyli dokąd będzie zmierzał rynek, bo jak wiecie, dużo kart bardzo mocno oberwało. Nawet takie karty, które w swoim wideo na temat Czarnego Piątku mówiłem, że nie powinny spadać, spadły. Rynek dostał bardzo dużych zawirowań. Taki Aubameyang jest po 200 tysięcy. Promocja kończy się w poniedziałek. Czarny Piątek jest 29 listopada, czyli mamy prawie 2 tygodnie, takie dobre półtora tygodnia, które pewnie będzie bez promocji. I co za tym idzie, można się spodziewać drobnego odbicia rynku. Myślę, że karty te najdroższe, typu Messi, typu Sony, typu Neymary, od poniedziałku po wyprzedaży z tej Weekend Ligi, zakładam, że powinny powoli się zacząć wspinać do góry. Nie będzie to jakiś drastyczny przyrost, nie spodziewam się tutaj szału. Karty takie, które już wychodzą z mety i które są w miarę tanie teraz, typu, nie wiem, weźmy takiego Lucasa Mourę, który mimo wszystko cały czas jest w wielu drużynach weekend ligowych. Cały czas spotykam tą kartę w miarę często, ale myślę, że już powoli jej era się kończy. Widzimy, już jest po 16 tysięcy albo i taniej. Pewnie za 13 to może nie aż tak, ale 14 tysięcy już spokojnie można kupić Lucasa Mourę. Myślę, że ta tendencja się będzie utrzymywać. Te karty już będą lecieć w dół, takie Rashfordy, Lucasy Moury. Zaskakuje mnie cały czas karta Ferlanda Mendiego, który jak na kartę 80 overall trzyma się świetnie.
Chociaż widać, że i on ostatnio oberwał mocno. Tydzień temu udało się po 29 tysięcy go sprzedać, teraz już 23 tysiące, więc myślę, że nawet taki Ferland Mendy to już jest tendencja spadkowa. Wszyscy jednak, coraz więcej osób mówi o czarnym piątku, o crashu i spodziewany jest duży spadek cen, zwłaszcza właśnie na tego typu kartach. Taki Mendy będzie wyciągany multum razy, więc musimy być na to przygotowani. Jak ja zamierzam podejść do najbliższych tygodni z moimi coinami, z moimi inwestycjami, bo to też mnie pytacie. No ja zamierzam, szczerze mówiąc, być jak najbardziej płynny i skupić się na krótkoterminowym obrocie kart. Zamierzam właśnie skupiać się na tym, żeby kupować jednego dnia, sprzedawać maks następnego, żeby uniknąć takich fluktuacji, niespodzianek ze strony EA, jak to ostatnio miało miejsce. No bo nie ma sensu ryzykować. Na czarny piątek trzeba się przygotować tak, żeby być w stanie w panice tuż przed 19. Zgodnie z wideo, które wrzucałem w zeszłym tygodniu, na początku tego, jak zarabiać na pierwszych dniach promocji, to myślę, że właśnie czarny piątek to będzie taki totalna, maksymalne takie podejście właśnie do tego tematu, czyli spadek będzie ogromny tuż przed 19, żeby później te karty najdroższe powoli ładnie zaczęły odbijać. Jeszcze pokażę mój skład bieżący. Mam tutaj RTTF-a Militao, który jest, by the way, świetną kartą i polecam naprawdę wszystkim, ale kupiłem go inwestycyjnie, zamierzam go trzymać do ostatniej rundy fazy grupowej Ligi Mistrzów, a może nawet dłużej, bo naprawdę gra się nim rewelacyjnie po upgrade'zie, aż sobie nie potrafię wyobrazić, jak dobra to będzie karta. Zdecydowana większość mojej drużyny to untradable. Kupiłem sobie Mendiego, zresztą za 25 tysięcy w czasie wyprzedaży poniedziałkowej. Mbappe, który oczywiście wiecie, trafiłem w paczce, możecie zobaczyć to na wideo poprzednim moim. I gram taką drużyną. Jest to drużyna, tak jak mówię, w większości untradable. To jest untradable, untradable, untradable. To jest karta, na której straciłem multum, ale gra mi się nim świetnie cały czas i na razie w składzie zostanie. Jeżeli przy poniedziałkowej wyprzedaży jego RTTF jakimś cudem zleci poniżej 700 tysięcy, to będę planował jego zakup. W nagrodach czwartkowych nie trafiłem nic rewelacyjnego. Orsic był moim najlepszym trafem, no i Payet, którego na razie testuję. Gram w grze 4-1-2-1-2, więc Payet gra środkowego pomocnika i w roli środkowego pomocnika nawet nieźle się nim gra. Ma 5 asyst, więc jak na środkowego pomocnika nie ma dramatu. Oczywiście no, nie trafiliśmy czerwonego Messiego, na co bardzo, bardzo liczyliśmy. Dajcie znać, czy chcielibyście, żebym zaczął wrzucać trochę więcej też gameplayu z ligi weekendowej. Na razie ligę weekendową zaczęliśmy, mamy bodajże 8-2 po pierwszej porażce, która była wczoraj <laughs> na streamie. Później ładnie odbiliśmy do 8-1 i raz przegraliśmy w karnych.
Więc nie jest najgorzej. Tak czy siak nie sądzę, żebym miał czas zagrać więcej niż Gold 3. I dajcie znać, czy interesują Was takie filmy jak nagrody. Mam nagrane czwartkowe nagrody, ale były słabe, więc stwierdziłem, że nie będę ich wrzucał, ale może kogoś to interesuje, jeżeli chcecie widzieć tego typu filmy, to też z przyjemnością oczywiście będę taki content wrzucał. Gameplay z FUT Champsów też bardzo chętnie obrobię i wrzucę. Dajcie tylko znak, bo po prostu nie zawsze jest na tyle contentu rynkowego, żeby na bieżąco tylko i wyłącznie wideo rynkowe wrzucać. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie rynku, odnośnie tego, gdzie on zmierza i co dalej robić, to oczywiście walcie śmiało w komentarze. Możecie też skontaktować się ze mną przez Twittera. Mamy też Discorda, link do Discorda jest na moim profilu twitterowym i możecie go uzyskać też z mojego kanału twitchowego twitch.tv/atodds. Dzięki wielkie, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem.